Halo?
Siema.
Siema. Chcesz grać arenę?
Nie wiem. Możemy to, możemy co innego. Jakby co, to ja mam teraz live'a.
No właśnie, przyszło mi powiadomienia.
To dobrze chyba. W sensie nie wiem, czy się cieszyć, czy źle.
No chyba.
Dawidox, siema, elo. Już osoba. Nawet ja nie zdążyłem wyjść na live.
Mam wyjść, czy ten, czy dokończyć?
Nie wiem, jak chcesz. Możesz wyjść, może nie. Możesz. Elo, elo.
Dobra, to zemszczę się, zabiję jednego chłopa i wyjdę. Chyba że chłopy mnie zabiją. Dobra, tutaj jest free frag. Leży, dobra, mogę wyjść.